Backslash Kevin sam w domu backslash. Tak wygląda dziś O'Hara, czyli filmowa matka Kevina, zdjęcia. Czym byłyby święta bez Kevina? Pytanie pada co roku z ust milionów Polaków, którzy tradycyjnie zasiadają w Wigilię przed telewizorem, aby kolejny raz obejrzeć kultową komedię. Kevin sam w domu po raz pierwszy zagościł na ekranach kin w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. A po latach został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako najbardziej dochodowa komedia wszechczasów. Sukces filmu nie byłby możliwy bez wspaniałej obsady. Część aktorów wcielających się w kultowe postacie już nie żyje, a zdecydowana większość jest dziś nie do poznania. Zobacz, tak dziś wyglądają aktorzy z filmu Kevin sam w domu, Macaulay Culkin, Catherine O'Hara, Joe Pesci i Daniel Stern, zdjęcia. Jedną z bardziej charakterystycznych postaci z Kevina jest Kate McCallister, czyli matka tytułowego bohatera. W kobietę wcieliła się trzydziestosześcioletnia wówczas Catherine O'Hara, która brawurowo odegrała swoją rolę. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zobacz także, bus Kevina samego w domu został aresztowany. Devin Ratray próbował udusić swoją dziewczynę. Catherine O'Hara urodziła się w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w Toronto. Kanadyjsko-amerykańska aktorka rozpoczęła karierę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku od debiutu w serialu Second City T V. Catherine ma na koncie kilka głośnych filmów, w tym Sok z Żuka Tima Burtona. Po godzinach, Pan i Pani Killer czy Zgaga, jednak największą popularność przyniosła jej oczywiście rola w filmie Kevin sam w domu. sześćdziesięcioośmiolatka wciąż pozostaje aktywna zawodowo. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku wcielała się w rolę Moiry Rosen w serialu Schitt's Creek. Prywatnie O'Hara jest od trzydziestu lat szczęśliwą żoną Bo Welcha, amerykańskiego scenografa, reżysera i okazjonalnie także aktora. Mama Kevina raczej stroni od mediów społecznościowych. Ale w sieci powstało wiele profili poświęconych aktorce. Swego czasu internet podbił film, w którym Catherine odwzorowała kultową scenę z drugiej części Kevina, w której sobie sprawę, że jej syn został sam w domu. Zobaczcie, jak dziś wygląda O'Hara. Mocno się zmieniła.